This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside.
Siemanko wszystkim w trzecim odcinku z gry Tomb Raider. W tym miejscu skończyliśmy poprzedni odcinek, także zaczynamy trzeci też w tym miejscu. Okej. Okej, tutaj coś gadają. A, to zbierzmy sobie sprzęcior.
Hej, znalazłeś tam kogoś?
I... Okej, prosto w łeb. Po sprawie, gościu załatwiony. O to właśnie chodziło. Strzały pozbierane, ruszamy dalej. No widzę, że mam wszystkie strzały są.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel, rozładowany telefon. Nic nowego. Co teraz? Znowu jakiś tankowiec? Nie, wygląda na jakiś okręt badawczy. No to wpadnie nam coś ciekawego.
Okej.
Co tam się dzieje? Wszystko w porządku?
Okej. Po sprawie. Wszyscy goście załatwieni. Zbieramy strzały, naboje i ruszamy dalej. Sorry, że tak nic nie gadam co jakiś czas, ale niestety. To czekajcie, jak to się chodziło po drabinie? A, po prostu wchodzi się, dobra.
Laro, jesteś tam.
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Rod, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie. Nie wiem dlaczego. Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
To na pewno nie było łatwe.
To straszne, ale właśnie było. Rod, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
Spróbuję.
Dobra, zbieramy sprzęcior. Tutaj surowce, super. O, tu coś jest. O, ouu. Strzały to ja już mam. O, co tutaj? O, mamy coś do zebrania.
Ha, to jakiś pojemnik.
Geoskrzynka jakaś.
Kto to zostawił?
Dobra, nieważne. Ognisko, dobra.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić. Ale w tym miejscu nie ma przebudzenia.
Idziemy w umiejętności.
Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy.
I tutaj łowy ulepszenia, tak.
Nie myśl o tym, Laro.
Pewny strzał niech będzie.
Nie teraz. To w niczym nie pomoże.
Niech będzie.
Nie wiem, co się stało z resztą załogi.
Dalej, dalej.
Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku.
Co my tutaj w sprzęcie zrobimy?
Musi być. Musi być.
No nie mam, mam za mało surowców.
Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Duży magazynek. A w sumie za mało surowców. Więc nic nie zrobię. Coś tu mamy pod tym wodospadem? No, nic tu nie ma. Dobra. Idziemy dalej.
Mam wieści z zachodniej plaży. Mała grupka rozbitków uciekła do lasu. Może wyślemy za nimi pogoń? Nie. Ojciec Matias poszedł sam. Kazał nam tu zostać. Co? Dlaczego? Nie wiem. Może chodzi o następną dziewczynę do rytuału. Ech, pewnie wieczorem czegoś się dowiem. Słyszysz to? Zobaczę, czy coś znajdę.
Okej, załatwieni. Szybka akcja. Po cichu. Dobra, surowce pozbierane, wszystko fajnie. Ruszamy dalej. No tak, biegam, wolę mieć pistolet, przynajmniej szybki strzał. Mogę wykonać. Okej.
Musi gdzieś tu być! Znajdźcie ją! Złapać czy zabić? Zabić! Za dużo z nią kłopotów. Co to było? Cicho, cicho!
Piromania.
Wy dwaj, sprawdźcie z tamtej strony!
Dobra, idziemy. Ruszamy dalej. Co my... O, gościu jakiś. A, zabójstwo z ukrycia, dobra, spoko.
Musi gdzieś tu być!
Naciskaj E.
Znalazłeś coś po tamtej stronie? Nie! Nic tu nie ma! Hej, uważaj! Głęboka jest? Aż do morskich jaskiń.
Dobra. Kolejny gościu załatwiony.
Raczej nie.
Nie lubię tego momentu w misji, bo to zawsze jest za duża nawalanka i przeważnie mnie tutaj z tych koktajli Mołotowa rozwalają. Ale nie ma innego wyboru. My tutaj zobaczymy, jak tylko się wychylę, bo te latarki mają goście. Jak zdejmę tego tu,
Pożar się rozszerza!
to mnie właśnie tutaj pogania.
Co do diabła? Pomocy! Tam jest! Schodzimy na dół! Tam jest!
Dobra, nie ma czasu, trzeba biegnąć.
No i po sprawie. I uciekamy. Na tyrolce. Okej. Szybka akcja, jak widzieliście, bardzo fajnie było. Ruszamy dalej. Co my tu mamy? Jakieś przejście bardzo chude.
Dam radę.
No. Aha, dobra. Co teraz? A, po prostu iść do góry. Wow. Prawie byśmy spadli. Okej. Już prawie na miejscu chyba. Tak, dobra, udało się wejść. Jest git.
Rod? Rod! Rod, już idę!
Ale ma nogę rozwaloną.
Och, dzięki Bogu żyjesz.
Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Miło się widzieć.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
A nie, tylko tak wygląda.
Ach, masz jakieś wieści o innych?
Żadnych.
Chwila, co ty robisz?
Wilki zabrały mi prowiant, a razem z nim nadajnik z szalupy. Jeżeli go nie znajdziemy, nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Ale ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu.
O nie. Nie, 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 nie! Nie! Ani mi się waż, draniu. Okej, okej. Dzięki Bogu żyję.
Ślady wilków. Boże, co ja wyprawiam?
Okej, będziemy musieli się odzyskać ten plecak.
Rzeczy Rota muszą gdzieś tam być.
Okej, ruszamy. Co tam? Okej. No tu jakieś zejście jest. Pewno coś tutaj będzie. A nie, nic tu nie ma. Dziwne. Dobra, nieważne. Ruszamy dalej. Dalej, dalej, dalej. Tak, chodzimy proszę po górę. Geoskrzynka.
Może współrzędne? Czy ktoś chciał, żeby to zostało znalezione?
No. Dobra, tu nic nie ma. Tego nie zrobię, bo nie mam takich tych. Kurczę, nie umiem się wygadać. No nie mam łuku z liną. Aha, dobra, chyba trzeba tak to zrobić. Na dach trzeba wejść. Ej, czyli tak, czyli tędy. A teraz tu. Teraz tu. Okej. Wow. Okej.
Ruiny. Z okresu Kamakura. Czy to wszystko należało do Yamatai?
Nadziejemy się. Nie da się. Nie. O, jakaś skrzynka.
To musiało należeć do amerykańskiego Marine. Ciekawe, czy było ich na wyspie więcej, czy przysłali tylko kilku zwiadowców.
<laughs> Nieźle. Amerykańscy Marines. Dobra, tu nic nie ma. Aha, na piętro muszę wejść, dobra. Oczywiście zawsze mam pełną ilość strzał, a potem w grze już nie będzie w ogóle strzał, no. To jest coś. <laughs> Tu nic nie ma. Tutaj też są strzały tylko. Dobra, jedziemy na tej tyrolce. Co to było? Lol, co ja zrobiłem? To było dziwne.
Okej. Wow. Co to było? Coś tak nagle wybuchło. Dobra, surowce zawsze się przydadzą. Wow, już ich 199 jest, nieźle. Dobra, trzeba wbijać. W ogóle gdzie mamy iść? Aha, tam trzeba iść. Wow.
Wszystko jest w środku. No to idziemy.
Okej, idziemy. Ostrożnie. Gdzie on tutaj wbiegł? A tutaj wbiegł.
Przyszłam tylko po bagaż. Nic więcej.
O. Okej.
Mama. Dobra. Muszę z tym wracać do Rotha.
O, na C się to robiło. Dobra, bo zapomniałem. Okej. Klikamy E. Dobra. Czym ja to czekanem zrobiłem, czy czym? Nie, chyba strzałą.
O, małe włosy.
A właśnie, gdzie ona ma ten tobołek ze strzałami? <laughs> Nagle nie ma na strzały tego? Tobołek, kurde. Kołczan. Gdzie ona ma ten kołczan na strzały? Nagle zniknął. Co to jest? A teraz się pojawia, o Boże, ale zrąbali to w tej grze. Dobra, teraz wracamy do Rocha. A tutaj mamy grobowiec, a chyba tam nie wejdziemy teraz. Bo o ile dobrze pamiętam, to tam potrzebuję czekana, którego ja aktualnie nie mam. Sorry za spoiler, ale wiecie, już tam nie będę marnować czasu, żeby tam wchodzić. Dobra, na skróty. Kurde. A dobra, trudno. Ważne, że HP nie straciłem.
Okej. Teraz będziemy leczyć Rocza.
Okej.
Już będę musiał kończyć odcinek, bo mi się miejsce na dysku kończy.
Rod.
No, nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Bells. <laughs> Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku. Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał SOS. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
O. Czekan dostaniemy. Porządniejszy czekan. Taki do wspinania.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie.
Okej. Musimy się teraz wspinać wysoko w górę. Ale najpierw do obozu sobie wbijemy, bo ma nam punkty umiejętności do rozdania są.
I może najpierw wypróbuj ten czekan tam na ścianie.
Teraz to zrobimy.
Dzięki Bogu za trening Rota. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki, zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego.
Dobra.
To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani. Zabijają i rekrutują, ale dlaczego? To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą? Czego chcą? Czego szukają?
Dobra. Nic więcej nie zrobię, bo mi znowu surowców brakuje. Ach, nie mogę w niego strzelić. Dobrze to zrobili, dobra. Tutaj myślę, że możemy się pożegnać w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za zobaczenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do następnego. Nara.